Miał przegrać. Prawdę mówiąc, nie wiem, dlaczego Fernando został tak zlekceważony. To jest młody, wygrywający, perspektywiczny zawodnik. Chyba największe zagrożenie dla długo panującego mistrza, który mógł go zlekceważyć. Taki typowy przykład takiego zabiegu psychologicznego, który dla kogoś, kto wnikliwie analizuje ten sport, mógłby wydawać się właśnie takim, mógłby wydawać się, że zakończy się właśnie takim scenariuszem, jak się zakończył. I no, na pewno ktoś, kto panował przez 5 lat, zasługuje na rematch i na pewno ten rematch dostanie, ale wydaje mi się, że w sytuacji, w której no, został Karol Bedorf jednak zlany i tak trzeba nazwać rzeczy po imieniu, będzie musiał chwileczkę na ten rematch poczekać. To nie powinna być sytuacja tylko dlatego, że to jest walka, która przyciągnie tłumy, która się odbędzie szybko, no ale myślę, że nawet w 2017 moglibyśmy planować Karola walkę kolejną z Fernando.
To skoro nie Karol, mógłbyś rozważyć na przykład, nie wiem, Michała Kitę w roli walki o pas teraz?
Wiesz co, no, będziemy rozważać wszystko. Będziemy rozważać wszystko. Wydaje mi się, że Michał Kita to jest zawodnik, który jakby no, też zasługuje na to, żeby po pas sięgnąć. Natomiast czy to się w ten sposób właśnie odbędzie, że w pierwszej walce Fernando dostanie Kitę, nie chcę szefować, mamy tą sytuację nieprzegadaną, jesteśmy bardzo na świeżo. Mogę mówić bardziej o swoich wrażeniach niż o jakichś konkretnych założeniach czy decyzjach, które podjęliśmy, bo takich jeszcze nie podjęliśmy.
No to powiedz o swoich wrażeniach odnośnie Marcina Wrzoska.
No, powtórzę po raz 17 dzisiaj, bo czekając tutaj, przepuszczając mistrzów, udało mi się udzielić już kilku wywiadów. Marcin Wrzosek jest strasznie sympatycznym człowiekiem, nie da się go nie lubić, jest świetnie walczącym, ciekawie walczącym zawodnikiem, który robi presję, który porusza się świetnie we wszystkich płaszczyznach. No, odświeżyło się trochę w tej kategorii, to jest bardzo ciekawa postać. Nie mam poczucia, jest mi żal trochę Kornika, ale nie mam poczucia, że coś straciliśmy. To trofeum wraca i odchodzi. I każdy ma szansę, ten kto je utracił, znowu je odzyskać, w związku z czym wydaje mi się, że to, co się stało, jest dla dobra i rozwoju młodej bardzo dyscypliny, przepraszam, kategorii 66 w naszej federacji.
A co z Popkiem dalej? Dacie mu szansę?
Słuchaj, Popek zasługuje na wielki szacunek. Wszystkie rekordy, które dzisiaj padły, uwierzcie mi, padły w dużej mierze dzięki niemu i to, że gdzieś tam psychicznie ten pojedynek przegrał, bo myślę, że to był główny powód, za czym poszła oczywiście kondycja, i bo to jedno z drugiego wynika, jeżeli jesteś Wychodzisz zdenerwowany na wysokim tętnie, to też to strasznie zabiera tlen. Natomiast uważam, że daliśmy mu za mało czasu na przygotowanie. Uważam, że po 8 latach baletu i bycie gwiazdą rocka i hip-hopu należy trochę więcej poświęcić czasu na przygotowanie i to jest pewnie też trochę nasza wina. Uważam, że wszyscy na pewno z przyjemnością będziemy obserwować rozwój tego człowieka. Ma dwa wyjścia, albo wróci do starych nawyków, albo weźmie się za ciężkie trenowanie i jeżeli za takie się weźmie i zobaczymy, że jest progres, to z pewnością bez obciachu i z wielką przyjemnością zaprosimy go do naszej klatki ponownie, ale to na pewno nie będzie za 3 miesiące.
Od jakiegoś czasu zawodnicy imiennie przez bezpośrednie linki zapraszają do zakupu subskrypcji. Czy to oznacza, że...
Nie słyszałem pytania.
Tak, od jakiegoś czasu zawodnicy imiennie przez bezpośrednie linki zapraszają do zakupu subskrypcji. Czy to oznacza jakieś nowe zasady rozliczania dla nich?
Wiesz co, tak, te zasady istnieją zawsze, ale to nie jest ten procent z pay-per-view, o którym myślisz, rozumiejąc światowe podejście do tego zabiegu. Jakby, jak wiesz, sprzedaż pay-per-view odbywa się nie tylko za pomocą jednej platformy, ale wielu licencjobiorców drobnych, większych platform i każdy ma prawo, kto z nami taką rozmowę rozpocznie, sprzedawać nasze subskrypcje, dostając za to profit i stwierdziliśmy, że można dać taki profit, taką szansę również zawodnikom, którzy przez to chętniej promują swoje starcia na swoich mediach socjalnych i myślę, że ten pomysł się sprawdził i będziemy go kontynuować. Jeżeli oczywiście zawodnicy będą mieli ochotę przed walką również zajmować się promocją swojej walki, ale wydaje mi się to dość naturalne.
A powiedz tylko, czy era Conora McGregora jest odczuwalna na waszych portfelach też, czy one są trochę szczuplejsze?
Ale co?
Czy era Conora McGregora, który gdzieś tam binduje te ceny?
Słuchaj, no wiesz, no ja zapuściłem, jak widzisz, brodę, kupuję sobie kamizelki, mój portfel przez to cierpi. Nie, no nie wiem, o czym mówisz, o erze McGregora. Myślę, że era McGregora, jeżeli mam być szczery, to jest era nowej świadomości zawodników, którzy zrozumieli, że w tym sporcie liczy się coś więcej niż tylko skillsy, umiejętności i bycie prawilnym kozakiem, który sobie tam mruczy coś pod nosem. Trzeba być trochę showmanem, bo za tym idą ludzie, a za tym idą pieniądze. Chcesz dużo zarabiać, naucz się sprzedawać, opanuj własny wizerunek, nie tylko wysokie kopnięcia. Conor McGregor to pokazał, że jako zawodnik, który przecież potrafi dostać baty i niedawno nawet dostał, potrafi nadal zarabiać miliony. I stoi za tym fakt, że jest po prostu elektryzujący.
A czy na tym etapie możesz już odnieść się do No. W związku z nowym kontraktem Szymańskiego z KSW po przejściu z FEN właśnie były pracodawca chce sprawę do sądu podać i czy mógłbyś się już na tym etapie odnieść do tej sytuacji?
Wiesz, no, my nie będziemy pozywani do sądu. Myśmy zadbali tylko o to, żeby rzeczywiście sprawdzić, czy zawodnik, z którym podpisujemy umowę, jest wolnym agentem i taką opinię wyciągnęliśmy, obserwując dokumenty, które nam przedstawił, dlatego podpisaliśmy z nim kontrakt. Mamy pewną stałą zasadę i chciałbym to powiedzieć wprost. Nie zajmujemy się zabieraniem komuś zawodników i proszeniem, żeby odeszli z innej organizacji, przyszli do nas. Często zawodnicy kończą i jeżeli kończą i my czujemy, że sprawa prawnie jest załatwiona, a nas interesują poprzez to, że dzięki tym organizacjom zobaczyliśmy ich fajne starcia, no to możemy takie rozmowy rozpocząć. Natomiast każdy, kto chce dla nas się bić, musi mieć przede wszystkim uregulowaną sytuację prawnie i być zawodnikiem, którym będziemy zainteresowani. Chyba po dzisiejszej walce nikt nie ma wątpliwości, że Roman Szymański to jest efektownie walczący fighter i to też jest kolejny bardzo ciekawy obiekt w kategorii piórkowej, o której wspomniałem przed chwilą. Także naprawdę robi się gorąco w tej kategorii. Najmłodsza kategoria robi się najlepiej obstawioną w ciekawe nazwiska i w ciekawych sportowców.
A skoro jesteśmy przy tej kategorii piórkowej, to nie sposób zapytać o Anzora Ażyjewa. Jak wygląda kontrakt jego, jak to wygląda teraz w tej...
Przyznam się, nie wiem, a Anzor Ażyjew dostał od nas propozycję walki na tej gali. Uznał, że jest nie w formie, a miał dużo czasu, żeby tą formę zrobić. Mam mieszane uczucia co do jego przyszłości i co do tego, co się może wydarzyć.
Czy obecnie ma złamany palec ponoć.
Ponoć.
No wiesz co, no jak ja się z nim widziałem, proponowałem mu tą walkę, to nie miał tego palca złamanego. Może teraz ma.
To jest świeża sprawa.
No więc walkę zaproponowaliśmy mu tam 3 miesiące temu, czy 2 miesiące temu, nie pamiętam. I uznał, że to nie jest ten moment. No nie wiem, no dla mnie zawodnik, który się nie bije, przestaje mieć jakąkolwiek wartość. To jest tak jak piosenkarz, który nie nagrywa kawałków, albo rolnik bez ziemi, no.
No, czyli w związku z tym, że on był związany kontraktem z wami przez rok i przez rok nie zawalczył dwa razy, czy to się wiąże z tym, że ten kontrakt będzie rozwiązany?
No nie, no wiesz, no nie, to nie jest aż tak głupich kontraktów nie podpisujemy z zawodnikami. Kontrakty się kończą zgodnie z terminem wtedy, kiedy zawodnik podejmuje walkę. Jeśli z powodów jakichś własnych rozterek, myślę, że natury psychologicznej tej walki nie podejmuje, no to o ten okres jego rekonwalescencji kontrakt jest wydłużony, w związku z czym de facto kontrakt z Anzorem cały czas trwa.
Czy Marcin Wójcik zawalczy w najbliższej walce o pas?
No trudne pytanie, też już kilkakrotnie nas o to pytali, nie rozmawialiśmy z Martinem jeszcze na ten temat, natomiast wydaje mi się, że to jest najbardziej naturalne zestawienie Narkun-Wójcik i będę Starał się do tej walki doprowadzić, jestem za nią.
Zazwyczaj na galach dowiadywaliśmy się o kolejnych galach, także KSW 38, czy są już jakieś plany, gdzie ona się może odbyć?
Tak, to jest trudne pytanie. Nic ciekawego nie odpowiem, bo rzeczywiście mamy... Jest kilka scenariuszy na 2017 rok i w zależności od kilku bardzo strategicznych dla nas decyzji, które zostaną podjęte, dotyczące kilku obiektów, które chcemy zdobyć na naszej mapie, nie tylko w Polsce. Czekając na pewne decyzje, nie jesteśmy w stanie wiedzieć, którą drogą pójdziemy. Jak już będziemy mieli te decyzje, to jakby jeden scenariusz wyjdzie na wierzch i bardzo szybko powiemy, jak będzie wyglądał właściwie cały rok, bo mamy go już dość precyzyjnie zaplanowanego do samego końca, ale nie wiemy, który scenariusz przejdzie, więc jak tylko te informacje dostaniemy, to natychmiast się będziemy z wami wszystkimi dzielić.
A ma to związek ze Stadionem Narodowym i galami ewentualnie za granicą?
Z galami za granicą tak, Stadion Narodowy jest, czego też nie ukrywamy, na horyzoncie naszych zainteresowań i bardzo byśmy chcieli pokazać, że sport, który jeszcze 10 lat temu był w dyskotekach i nadal wielu ludzi w niego nie wierzy, a poważne gazety sportowe dopiero niedawno zaczęło o tym pisać, może wypełnić Stadion Narodowy. Wierzymy, że tak jest i jeżeli taką galę będziemy robić, to zdecydowanie będzie to największa produkcja MMA na tej części globu. No, podejdziemy do tego bardzo poważnie, także myślimy o tym bardzo poważnie.
A jeszcze powiedz, jak jeśli chodzi o współpracę z Federacją Rizin, czy jest jakaś szansa, że kilku zawodników z tamtej federacji wyląduje tutaj? Nie wiem, myślę o przeciwniku dla Mateusza Gamrota i czy myślicie o organizacji gali właśnie nie tylko w Europie, ale i nie wiem, może Azja?
Nie, no nie, jeżeli chodzi o Japonię, to nie mamy takich planów. Nie padły jeszcze takie pomysły. Myślimy o wielu krajach, akurat o Japonii nie. Opieramy się głównie w naszych planach na krajach, w których dzisiaj galę KSW można zobaczyć, bo tam już jesteśmy w mniejszym bądź większym stopniu rozpoznawalni i będzie nam na pewno łatwiej. Jesteśmy transmitowani chyba w 60 czy 50 krajach, przyznam się szczerze, że nie, znaczy nie dam głowy, ale wydaje mi się, że w Japonii nie. Nie prowadziliśmy takich rozmów, a jeżeli chodzi o współpracę z Rizin, no to ja uważam, że ona jest na tyle jesteśmy zaangażowani w tą współpracę, na ile warto się w to angażować. No umówmy się, że to jest raczej dla nas taka sytuacja, że jak z jakiegoś powodu zawodnik jest ciekawy, nie możemy mu dać jakichś walk, bo czasem taki życie pisze scenariusz, no to jest dla nas wygodna sytuacja współpracy z taką organizacją, do której możemy takiego zawodnika włożyć. Przez jakiś tam splot zdarzeń Bajerowi nie byliśmy w stanie zaoferować żadnej walki, w związku z czym zaproponowaliśmy mu, żeby czuć się fair w stosunku do kontraktu, który wypełnia dla nas, zaproponowaliśmy mu start w tym turnieju. No, tak to wygląda.
Jeszcze tylko Mameda spytam nie tylko waszego zawodnika, ale też twojego przyjaciela, jak wygląda, jak się ustosunkujesz do jego najbliższej walki w innej federacji?
<clears throat> Słuchaj, Mamed Chalidow jest, powiem w sposób biznesowy, zarabia dla nas pieniądze od 10 lat i darzę go ogromnym szacunkiem, nie tylko że dlatego, że jest moim przyjacielem, ale też za to, jak się zawsze zachowuje, jakim jest człowiekiem. I jeżeli człowiek, który funkcjonuje na takim poziomie klasy i współpracy przez tyle lat, przychodzi do mnie i informuje mnie, że chciałby zrobić pokłon w stosunku w stronę organizacji jego rodzimej czeczeńskiej, w której od bardzo dawna go proszą, żeby zawalczył i bardzo chciałby przed wielką obroną, którą mu szykujemy na początek połowy 2017 roku, stoczyć taką walkę za granicą. Nie chcę mówić walkę przecierkową, bo Luke Barnett to nie jest żaden lekki przeciwnik, ale walkę, po której będzie walczył dla swojej publiczności, swojej organizacji. No, uznaliśmy, że wyrażamy na to zgodę i nie czujemy w związku z tym jakiegoś problemu. Ja wiem, że to wygląda tak, jakbyśmy nie mogli utrzymać dyscypliny we własnych kręgach, ale to tak w ogóle nie jest. Porozumieliśmy się na zasadach absolutnie przyjaźni, jak widzicie, Mamed jest cały czas z nami, obok nas i będzie dla nas dalej walczył. Ta incydentalna sytuacja nas na tyle nie boli, żeby kruszyć kopie.
Mówiłeś o rekordach, czyli na pewno chodzi o pay-per-view i te wpływy z bramek. Planujecie w przyszłości może ujawniać te dane, ile to jest dokładnie?
Tak długo, jak nie będziemy musieli, nie będziemy ich ujawniać. No to jest przecież niewygodna sytuacja.
Szczególnie biorąc pod uwagę.
Jeżeli wydaje ci się, że w Stanach Zjednoczonych robią to dlatego, że mają taką ochotę, to się mylisz po prostu. To są takie przepisy, tak? Księgowe, nazwijmy to.
No właśnie, wspomniałeś o Luke'u Barnetcie. Luke był tutaj obecny podczas tej gali. Czy były prowadzone jakieś rozmowy, żeby po tamtej walce ściągnąć go do KSW?
Przyznam szczerze, że nie. Chyba że wynik tamtej walki byłby tak oczywisty, że takie oczywiste rozmowy można by w oczywisty sposób rozpocząć. Ale nie. Luke Barnett przyjechał tutaj z Johnem Maguire'em i jest bardzo fajnym, miłym człowiekiem i jakby uważam, że ten temat za otwarty, natomiast na razie takich rozmów nie prowadziliśmy.
A powiedz jeszcze tylko, teraz mi przyszło do głowy, Marcin Różalski, 2 tygodnie temu Kuby Wojewódzkiego, a później był Popek. Czy to jest jakaś współpraca między wami a mediami? Jak to w ogóle wygląda? I czy to ma jakieś odniesienie, jeżeli chodzi o popularyzację MMA?
Tak.
Czy...
Wojewódzki do nas zadzwonił, powiedział, że chce bilety na galę. My powiedzieliśmy, słuchaj, damy ci bilety na galę, jak będziesz brał naszych zawodników. On powiedział, dobra. On dotrzymuje słowa, dał 100 tysięcy Różalowi i z nami się tak mówił. Nie, tak serio, słuchajcie, no bardzo jestem wdzięczny Kubie. Znaczy wydaje mi się, że to jest tak ciekawa przestrzeń, że nie zapraszanie gwiazd KSW do fajnego talk show byłoby błędem, nawet jeśli jesteśmy związani z inną stacją telewizyjną, bo to są wielkie gwiazdy i bardzo ciekawi ludzie. Natomiast jestem wdzięczny mu, że dostrzega to, że no mamy taką jakąś niepisaną umowę, że sobie pomagamy. My bardzo chętnie zawsze nasze gwiazdy tam wysyłamy, a on je chętnie zaprasza, więc uważam, że to jest super sytuacja win-win.
Dziękuję.
Wracając do walki Popka, miała być takim medialnym magnesem. Czy po takim rozstrzygnięciu bardzo szybkim nie obawia się pan, że siła tego magnesu to już osłabnie na tyle, że ludzie nie będą zainteresowani aż tak bardzo taką walką?
Słuchaj, no magnesem była i swoją robotę wykonała. Myślę, że już powiedziałem wszystko o tej walce. Uważam, że powrót Popka ma sens tylko wtedy, kiedy wszyscy będziemy pewni, że wykonał wielką robotę. 3-3,5 miesiąca było troszeczkę za mało. Myślę sobie, że to też był nasz troszkę błąd i jakby no nic więcej już do powiedzenia nie mam. Uważam, że robota została wykonana. Magnes ma przyciągać i to właśnie uczynił.
Zależy jakim biegunem.
Zależy jakim biegunem. Bardzo wam wszystkim dziękuję za to, że dzisiaj z nami byliście i do zobaczenia na afterparty.
Dziękujemy.
Dziękuję.